Żeby tego nie zamoczyć. Cygaro sobie kupiłem. A, już obcięte. Myślałem, że będę potrzebował obcinaczkę do cygar. O kurwa! Uff, nie wpadło do tego, do wanny. Ja pierdolę, ale by było. No i git. Oh. I tak to można sobie leżeć. Jeszcze mam przygotowane... O kurwa! A! Sparzyłem się. A to dopiero początek. Na razie się relaksuję. Kupiłem jeszcze takie bomby do rozpuszczania w wodzie, ale nie wiem, czy to będzie widać tutaj w ogóle. O!
Aktywuję ZS.
A! Thank you, Limpus.
Zes, bzes, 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 dobrze ci?
Thank you, Azurcio. Tak, bardzo dobrze. Ja pierdolę. Aż mi kurwa skurcz złapał w nodze. Dzięki za followka. Kajf mówi, że chce wejść z tobą do wanny. Zapraszam. To jest dziewczyna, czy...
Hej mała, dzisiaj tylko priwyki, czy możemy też liczyć na jakąś grupową?
10 zł. Kurwa, aż pogasiłeś mi świeczki. Gościu, za 10 zł to mnie zabijesz. Świeczki pogasiłeś. Dzięki za hosta. Dwie świeczki zgasiłeś, gościu. A ja pierdolę, a trzy wpadły do wanny. Powpadały świeczki do wanny, gościu. Wosk pływał w wannie.
Patrz, jakie rolly, rolly, kurwa.
Dzięki, wosk.
Pierwsze i rolly drugie, kurwa. Widzicie to, skurwys.
Powpadały. Musiał sobie wysmarować całą mordę na czarno. Więc będę miał... <laughs> No będę trochę czarny. O kurwa, co ja zamoczyłem zapalniczkę? Ja pierdolę. No i chuj, już se popaliłem. Ja pierdolę. Nie, bo banet? Czemu banet? Przecież maseczkę sobie będę robił tylko. To jaki banet? No i wszystkie świeczki zgaszę. To muszę zapalić chociaż jedno światło tutaj. Nie, nie tutaj. Tutaj, tak.
Czekaj. Tak, żeby było wszystko widać. To może tak to nagram. Nie tak.
Pierdolony jebany biedaku, skurwysynu.
Zwalilem już 6 razy podczas tego streama.
Nie działa? Jak to nie działa? Już git? Zacięła się kamera. Nie, przecież jestem. Działa? Kurwa, już myślałem, że ban. Ju, dobra. Kurwa, już myślałem, że ban. Kamerka nie wytrzymuje emocji. <laughs> Zgadza się. Dobra. Tylko żeby tu kurwa... Dobra, chuj. Nie da... Za mało wody jest. Ale gnój tu zrobiłem w tej łazience, ja pierdolę. Leje się, ojebane, kurwa! Suszarka do prądu podłączona. Menelu, ogarnij to. Kurwa, przecież zaraz mi prąd jebnie. <laughs> Ja pierdolę. Myślałem, że będzie więcej wody, ale nie ma tak za dużo wody i nawet się nie rozprysnęło. Dolej wody i z rozbiegu wal. Jak ta wanna nie pękła, ja też nie wiem. Dobra, wracamy do tego. Do normalnego streama. Tutaj sobie daję kamereczkę. Wracam do wanny, bo zimno. Świeczki wszystkie pogaszone, połowa już w wannie. Nie oderwały się na sutki? Nie oderwały się, dobra. Penisa też zakleiłeś? Tak. Przykleiłem go do tego, do uda. Dobra. Tyle powinno starczyć. Albo dobra, jak mam jeszcze więcej tych świeczek, to więcej zapalę. Jebać Legię? Czemu tak mówię? Ja w ogóle nie kibicuję żadnemu klubowi piłkarskiemu. Czekajcie. O, tak to zrobię. Salami. Dobra, myję włoski. Taki szampon. Ale słona jest ta woda. Chyba wyjątkowo długo się musiałem nie myć. Ładnie to pachnie. Wyglądasz trochę, jakbyś maszynką golił monobrew. No bo mi ostatnio kurwa zgoliła monobrew maszynką. I zgoliła mi też kawałek włosów na tym. Na nodze. Taki kwadrat mam wygolony, już mi trochę odrosło. Załatwię ci współpracę, zastanawiam. No to załatw. Nie odkleiło się nic, nie. Oj! Prawie był nip slip. Na pimbica.
Nie ma bic. Wszystko zeżarło, zeżarł alkohol. Alkohol, no. Tak, zapraszam na Discorda. Dobra. Teraz robimy te... A to w sumie mogę tutaj wywalić. <laughs> Nie odpowiadam. Widzowie. Ale czarny, ja pierdolę. I co, to normalnie tak ten? A, miało nie być na brodę. Kurwa. Dobra, trudno, już będzie na brodę. Znowu. Góry. Trzeba cierpieć, jak chce się być pięknym. I mam 20 minut w tym czekać. Przez ten czas, jak będę miał to na mordzie, to sobie założę te skarpetki. Dobra, już teraz... Zgasło. Idziemy teraz stąd. Koniec łazienki. <clears throat> Co to tak ciemno się zrobiło? Nie było mnie widać w ogóle w tej maseczce. What's up, man? What's up, homie? Za co ban? Jebany DiCaprio. Teraz nakładam taki tonik na włosy. I będę sobie suszył.
Ułożę sobie jakąś fryzurę. To nie psuje włosów ten tonik? Nie wiem, chyba nie. Chyba poprawia właśnie. Chociaż po moich zakolach to chyba wszystko psuje włosy. Chcę operfumować. Tak, tutaj zawsze walcie perfumy tam, gdzie macie żyły. Wtedy żyły są najcieplejsze i ten perfum się dobrze rozchodzi. Czyli tutaj, tutaj, za uchem, jednym, drugim. Tutaj dajecie, na zgięciach. Co dźwięk? Na zgięciach. I tutaj, na nadgarstkach. Tu też jest ciepło. Tak, aż tyle. I można jeszcze na tą żyłę, co macie na kutasie. W sumie grom wie, czy coś dzisiaj nie będzie robione.